Witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmie i dzisiaj, jak widzicie po tytule, zapraszam Was na kosmetycznych ulubieńców roku 2016. Mamy już 2017, naprawdę nie mam pojęcia, jak ten czas szybko leci, ale czas podsumowania nadszedł, więc w dzisiejszym filmie będę omawiać kosmetyki do makijażu. Jutro będzie pielęgnacja, pojutrze będą ulubieńcy niekosmetyczni, więc jak widzicie, dosyć sporo tych podsumowań na moim kanale będzie i też będzie co oglądać, same perełki, the best of the best i wszystkie kosmetyki, które w moim odczuciu najlepiej sprawowały mi się w starym roku, więc jeśli temat Was interesuje i jeśli chcecie, mam nadzieję, zobaczyć coś, co u Was być może się sprawdzi, to oczywiście zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Powiem Wam, że jak tak patrzę z boku na te kosmetyki, które wytypowałam do tego filmu, to nie ma tego aż tak bardzo dużo, więc faktycznie skupiłam się na kosmetykach, które w danym obszarze makijażu sprawdziły się u mnie najlepiej i po prostu otworzyłam toaletkę i tak jak nakładam wszystkie makijaż krok po kroku, tak te kosmetyki, które w moim odczuciu w zeszłym roku najlepiej mi się sprawdziły, po prostu znalazły się tutaj obok mnie. I tak naprawdę mój makijaż zawsze zaczynam w chwili obecnej od nakładania kremu pod oczy i tak się złożyło, że dzięki temu kremowi zaczęłam właśnie stosować krem pod oczy przed makijażem. Nigdy tego nie robiłam i to dzięki Monice z kanału Akina 1, ponieważ ona mi wysłała w paczce właśnie ten Anti-Aging Gold Therapy rozświetlający krem pod oczy z Flosleku. I powiem Wam, że jest to ogromna tubka, bo 30 ml, czyli tak jak podkład, i ja zużyłam go prawie w całości, więc pod tym względem naprawdę byłam systematyczna w aplikowaniu tego kremu pod oczy i jest to taki zwykły, lekki krem, który właśnie idealnie się do tego celu sprawdza, więc pod tym względem naprawdę super, super sprawa i używałam go i teraz, gdy ten się kończy, już mam kolejny krem pod oczy w toaletce i zawsze nakładam krem pod oczy przed makijażem. Teraz nie mam tego opakowania To było chyba serum, tak, bo to była taka żelowa konsystencja, serum z kolastyny, który również od Moniki dostałam w paczce, który fantastycznie pod makijaż się sprawdza i jest to serum z kolastyny, powinnam mieć gdzieś w zasobach, przebitkę będziecie mieć tutaj z tą tubką, żebyście wiedzieli, o czym ja mówię. I to serum naprawdę również bardzo długo mi służyło, bardzo długo go używałam właśnie pod makijaż i z racji na tą żelową konsystencję fajnie się potem podkład na tym trzymał, więc naprawdę super sprawa. A teraz przechodzimy do podkładu i tak naprawdę najlepszym podkładem, który w roku 2016 udało mi się przetestować, jest bezapelacyjny nie 1, 2, 3 Perfect z Bourjois. Jest to podkład, który już denkuje tak naprawdę i tutaj już lada moment mi się wykończy. Bardzo, bardzo wydajny, lekka, cienka warstwa wystarczy tego podkładu, aby pięknie wyrównać sobie koloryt cery i po prostu ja nie potrzebuję już go tak naprawdę pudrować. Robię to, ponieważ aplikuję na niego korektor, który muszę utrwalić, ale sam w sobie na twarzy zachowuje się jak druga skóra, jest tak bardzo wtapiający się, że to jest jakieś mistrzostwo świata. Oczywiście zakupiłam go na promocji 49% w Rossmannie i miałam wcześniej CC Krem, który chyba był w 2015 roku ulubieńcem, w chwili obecnej ten i naprawdę myślę, że prędzej czy później do niego wrócę. Gdybym nie miała takiego parcia testowania różnych tego typu rzeczy, to bym była mu wierna, więc pod tym względem jeszcze Wam mogę powiedzieć, Beige Clear numer 53 to mój odcień. Po podkładzie zawsze aplikuję korektor pod oczy i bezapelacyjnym ulubieńcem roku 2016 odkryciem. Odkąd go zakupiłam, używam tylko jego, inne korektory poszły w odstawkę i jest to, jak się pewnie domyślacie, korektor w kompakcie z Avonu w kolorze Fair. Mam jego zapas i jak widzicie jeszcze go nie zużyłam. Fakt faktem na środku jest denko, ale jeszcze mnóstwo produktu jest dookoła. Nie wiem, ile jest tutaj go, jeśli chodzi o pojemność, ale jest fantastyczny, jasny, mega kremowy, pięknie wtapia się w skórę pod oczami, rozjaśnia ją, stanowi również bardzo fajną bazę pod makijaż oka, czyli pod cienie, jako baza pod cienie i naprawdę za tą cenę, wydajność, jakość to jest po prostu rewelacja, więc tutaj koniecznie musicie go wypróbować. Jeden z lepszych korektorów, które używałam i pudełeczko jest też takie bardzo kompaktowe, więc fajne do zabrania w podróż. Podkład, korektor, puder. Jeśli chodzi o puder, nie mam żadnego ulubieńca.
Po prostu zwykłe takie pudry używałam, które nie robiły na mnie jakiegoś mega, super, hiper, bomba szał wrażenia, więc pod tym względem ta kategoria zostaje bez ulubieńca takiego the best of the best. Dalej róż. I rok 2016 właśnie dzięki temu różowi, który Wam za chwileczkę pokażę, stał się rokiem, w którym zaczęłam używać różu. Wcześniej tego nie robiłam, nie potrafiłam aplikować różu na policzki. W chwili obecnej tutaj powinnam sobie tutaj rozetrzeć, ale włoski ładnie to przykrywają, więc powiedzmy, że jest wszystko ok, ale właśnie dzięki temu różowi, który zakupiłam w tej pierwszej na początku roku, która chyba była w promocji w Rossmannie, zakupiłam sobie ten róż i jestem z niego mega zadowolona. I jest to róż z Bourjois. On ma dołączony tutaj taki pędzelek, którym idealnie się aplikuje ten róż na policzki, ponieważ jest to róż wypiekany, a te włosie jest takie dosyć szczeciniaste, że tak powiem, to on bardzo fajnie zdrapuje tą warstewkę, przez co aplikując ten róż tutaj na policzki fajnie można go sobie dozować. Ten róż dodatkowo jeszcze pachnie różami, jest to numer 34 w takim odcieniu Rose Gold. Fantastyczna sprawa, po prostu duo, super duo, no razem z tym pędzelkiem. Róż fantastyczny, wypiekany, jak widzicie, pozbyłam się w przeciągu tego roku tej kopułki takiej tutaj, która jest w wypiekanych produktach, więc pod tym względem mogę Wam go z czystym sumieniem polecić. Mam dwa róże, powiedzmy trzy, a ten cały czas był w użyciu, więc naprawdę na tej promocji opłaca się kupić ten róż, bo wychodzi w bardzo atrakcyjnej cenie. Bronzer. Och ty mój bronzerze, chyba byłaś już w 2015 w ulubieńcach. Pudełko jest mega, mega, opakowanie jest mega już zużyte, obite, starte, jak widzicie, mega starte, ale produktu jest jeszcze mnóstwo i jest to Nux. Jest to puder brązujący, który dostałam swego czasu do testów i jak widzicie zużycie jest takie. Ja go używam codziennie. Codziennie używałam go w 2015, 2016. No nie codziennie, bo nie codziennie się malowałam, ale w momencie, kiedy robiłam sobie makijaż, sięgałam właśnie po niego, z racji na to, że lusterko jest dosyć spore, więc już nie musiałam szukać lusterka. Naprawdę rewelacyjny produkt, bez drobinek, fajnie ocieplający, nie ma pomarańczowych podtonów, super się rozprowadza, nie robi plam i mimo tego, że ma już swoje lata, nadal go używam i ciężko mi się go Ciężko się z nim rozstać, bo równie dobrze mogłabym go przekazać komuś innemu do używania, ale po prostu polubiłam się z nim i używałam go w przeciągu ostatniego roku bardzo, bardzo namiętnie. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to jest następny etap mojego makijażu twarzy i bezapelacyjnym ulubieńcem roku 2016 jest rozświetlacz z My Secret. Myślę, że u wielu dziewczyn ten rozświetlacz się sprawdził. U mnie się troszeczkę popsuło opakowanie, ale wybaczam, ponieważ ten rozświetlacz jest rewelacyjny. Przepiękna szampańska tafla na szczytach kości policzkowych. Jak widzicie, tu też już kopułkę, tą górkę zużyłam. Bardzo się nie pyli, fajnie rozświetla, uwielbiam ten rozświetlacz i tak naprawdę poza tym i rozświetlaczem z Wibo, który zazwyczaj zabieram w podróż, gdy wyjeżdżam, ponieważ jest mały i kompaktowy, to ten był w użyciu non-stop. Po rozświetlaczu przechodzimy do makijażu brwi i o dziwo w tym temacie mam aż 3 kosmetyki, ale tutaj na fanfary zasłużył, już mi się starło opakowanie, albo może to jest to stare, już nie pamiętam, bezapelacyjnie na fanfary zasłużyła ta oto kredka z Maybelline Brow Satin. Osobny film na jej temat zrobiłam, ponieważ uwielbiam robić makijaż brwi za jej pomocą. I ta kredka moja jest w medium brown. Kupiłam sobie drugą na promocji w Rossmannie, gdy była. Składa się z tutaj takiej wysuwanej kredeczki, która jest na tyle twarda, że możecie sobie pięknie wyrysować tą dolną linię łuku brwiowego. Zrobić taki kontur właśnie brwi, a następnie za pomocą cienia, który znajduje się tutaj w skuwce i za pomocą mega elastycznej gąbeczki, która idealnie dozuje tutaj ten produkt na brwiach, zaaplikować go na brwi i makijaż brwi wygląda tak jak ten załączony na tym klipie, więc uwielbiam tą kredkę i tak naprawdę nie szukam niczego innego w tym temacie, jeśli chodzi o makijaż brwi, ponieważ to jest mój ideał. Występuje w chwili obecnej w 3 kolorach. Jeśli ją mieliście, dajcie koniecznie znać, jak się u Was sprawdziła. A gdy już sobie wyrysuję, wypełnię brwi, utrwalałam je żelem albo jednym, albo drugim. Już nie powiem Wam, po który sięgałam częściej, ale gdy robiłam sobie makijaż brwi za pomocą kredki, zazwyczaj nakładałam dla utrwalenia ten Make Me Brow z Essence, a gdy chciałam na szybko zrobić sobie makijaż brwi, to używałam tego Brow Gel Corrector z Lovely, więc te dwa Tusze, powiedzmy, do brwi bardzo fajnie się u mnie sprawdziły i nadal będą się sprawdzać, bo nie zamierzam z nich rezygnować. Jeszcze mam je w terminie i będę ich używać przez najbliższy czas, więc pod tym względem wiecie, o co chodzi. Po brwiach mam usta. Niech będą usta, chociaż usta zazwyczaj na samym końcu robię, ale powiedzmy, że teraz usta. I mam ten produkt w chwili obecnej na ustach i jest to, również starło mi się opakowanie, ale ta kredka, ta szminka w kredce była ze mną wszędzie, naprawdę wszędzie, zabrałam ją na wakacje i w okresie takim słonecznym, że tak powiem, zazwyczaj jej używałam i jest to Rimmel Rush coś tam. Już nie pamiętam, ale będziecie mieć tutaj przebitkę, klip, gdzie jeszcze napisy na tej kredce były, więc będziecie wszystko widzieć, kolor i tak dalej. Uwielbiam tą kredkę z racji na to, że jest bardzo trwała, ma piękny, intensywny kolor i cóż tu więcej mogę na jej temat powiedzieć. Myślę, że pozostałe kolory również fajnie się sprawdzą, kupione również w Rossmannie na minus 49%, więc właśnie ta szminka w kredce zyskała miano najlepszej w roku 2016 z tym w moim odczuciu. No i teraz, moi drodzy, zostały oczy. Mam dwie paletki, dwa cienie w kremie, eyeliner oraz tusz, więc przechodzimy. Więc rozpocznę od tych cieni w kremie, ponieważ one lądowały na mojej powiece albo jako jedyne, albo jako baza pod dalszy makijaż cieniami prasowanymi. No i myślę, że Was tutaj nie zdziwię. I będą to oczywiście cienie w kremie z Color Tattoo. Mam ich dosyć sporo. Ostatnio podczas promocji w Rossmannie zakupiłam sobie nowe i wytypowałam te dwa, po które sięgam najczęściej. Ten, czyli nie Permanent Taupe. Nie miałam wziąć tego, miałam wziąć Onon Bronze. Choinka, pomyliły mi się opakowania, ale Onon Bronze, czyli Color Tattoo w tym odcieniu brązu, bardziej połyskującym, był hitem mojego makijażu w wakacje. Używałam praktycznie tylko jego i nic więcej, ponieważ raz, że te cienie są mega trwałe, mocno napigmentowane, to po prostu pięknie wyglądają również na powiece, więc pod tym względem jako baza pod makijaż stanowią mur beton, super bazę, na której żaden makijaż nie drgnie oka, więc pod tym względem ten Permanent Taupe również jest moim ulubieńcem. Można zobaczyć, jest denko, Używałam go bardzo często, ale właśnie ten On On Bronze używałam latem, a od momentu, kiedy mam ten, czyli Creamy Beige 98, jest moim ulubionym cieniem i albo robię nim tylko za pomocą jego sobie nie kreskę, tylko nakładam sobie na powiekę i on mi wystarczy, ponieważ nie jest na tyle delikatny, że go praktycznie nie widać, ale fajnie podkreśla powiekę i jest również bardzo trwały, kremowy. Super, super sprawa, więc pod tym względem naprawdę myślę, że u wielu dziewczyn to były ulubieńce. Jeśli chodzi o cienie prasowane, będą to dwie paletki Avon, ponieważ Avon to tak naprawdę 2016 to był tylko sam Avon, jak mogliście zobaczyć na moim kanale, ale te paletki są naprawdę godne uwagi i jest to paleta poczwórnych cieni Mocha Latte. I Avon w chwili obecnej ma chyba 3 razem z tą paletki właśnie w odcieniach takich neutralnych. Ta była pierwsza, dziewicza, że tak powiem. I to jest naprawdę paletka, po którą najczęściej wyciągałam rękę, gdy robiłam sobie makijaż. Stałam się monotonną kobietą, jeśli chodzi o makijaże. Zaczęłam się malować w brązach, ale bardzo mi to teraz w chwili obecnej odpowiada. No i macie tutaj w tej palecie jasny, satynowy cień, dwójka idealnie nadaje się do brwi, trójka jest to cień taki z połyskiem dla takiego akcentu na powiece ruchomej, no i ciemny cień w zewnętrzny kącik, idealnie skomponowana po prostu paleta, nic więcej nie muszę mówić. Te palety można dorwać w każdym katalogu. Są naprawdę mega, mega jakość i bardzo duży wybór kolorów. A drugą paletą, jaką wytypowałam, jest paleta limitowana. Wydaje mi się, że jest to paleta limitowana. Modern Romance się nazywa. Również bardzo ją lubię. Ona jest w 100% matową paletą i kocham ją z racji na ten taki gołębi szary kolor i na ten tutaj bordowy kolor. I kiedy chcę zrobić sobie taki makijaż, na którym troszeczkę więcej się dzieje, to sięgam właśnie po tą paletę, uwielbiam ją i gdy będzie gdzieś w jakiejś ofercie dodatkowej, łapcie ją, bo jest naprawdę super jakościowo. I teraz dwa ostatnie kosmetyki, jakoś przebrnęliśmy przez tych ulubieńców. I teraz eyeliner bezapelacyjnym numerem 1 w 2016 roku, jeśli chodzi o kreskę, był ten eyeliner z Miss Sporty. Jest to Pump Up Buster Waterproof. 24 godziny, czarny eyeliner z Miss Sporty, który zakupiłam również na promocji minus 49% z polecenia Viva Aviva i jest to naprawdę mega czarny, mega trwały, Ja akurat ten aplikator bardzo lubię w tym eyelinerze, ponieważ jest to taka dosyć długa, elastyczna gąbka, na której pięknie osadza się produkt i można naprawdę dwoma ruchami zrobić sobie kreskę, w moim przypadku tak często jest. I naprawdę jego trwałość jest fantastyczna, a cena jest jak na tą jakość bardzo niska, więc serdecznie Wam polecam do zakupienia oczywiście w Rossmannie. I tusz, w którym się zakochałam od pierwszego użycia i po prostu to, co ten tusz wyprawia z moimi rzęsami, w ogóle odzyskałam wiarę w moje rzęsy, na które zawsze psioczyłam, ponieważ są krótkie, proste i jest ich mało, więc tutaj tusz to jest podstawa mojego makijażu oka. I od momentu, kiedy dostałam te tusze do przetestowania, mogę Wam z czystym sumieniem powiedzieć, że tusze z L'Oreala to jedne z lepszych tuszy, które używałam, a troszeczkę już potestowałam tych tuszy, więc naprawdę dziewczyny, So Couture numer 1, aż Wam tak tutaj zbliżę, ponieważ ta maskara w ogóle ma osobny filmik z testem na żywo na moim kanale, ale ta maskara, jak ja dzisiaj sobie stwierdziłam, że wytuszuję nią sobie rzęsy, to po prostu znowu zaczęłam się zachwycać i nie uwierzyłam, że po prostu moje rzęsy tak mogą wyglądać jak sztuczne, pięknie rozdzielone, pięknie pogrubione, pięknie wydłużone, no wszystko, silikonowa szczoteczka, za którymi ja nie przepadam, ale ta szczoteczka jest fantastyczna, takie delikatne ząbeczki ma i po prostu pięknie się tusz na nich osadza i nie robi pandy i nie kruszy się i jest idealnej wielkości, ponieważ nie jest to taka wielka szczota, którą można sobie tylko i wyłącznie wsadzić w oko, tylko taka ładna, zgrabna, idealnie wyprofilowana. Kocham Cię, tuszu. I to jest numer 1 mojego życia, jeśli chodzi o tusz. Naprawdę, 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 naprawdę. I tym optymistycznym akcentem zakończę ulubieńców roku 2016, jeśli chodzi o kolorówkę, o makijaż. Mam nadzieję, że tutaj kilka perełek wyłapaliście. Jutro zapraszam Was na pielęgnację i tam sobie porozmawiamy o pielęgnacji, co się sprawdziło u mnie, jeśli chodzi o włosy, kremy, ręce, paznokcie i tak dalej, więc zapraszam Was jutro na kanał i dajcie koniecznie znać, jacy ulubieńcy w Waszym przypadku były, co możecie mi polecić po całorocznym testowaniu kosmetyków, więc tutaj na pewno z tego skorzystam i jeśli któryś z tych pokazanych przeze mnie jest również Waszym ulubieńcem, to dajcie znać w komentarzach, a tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!